Pan z wami. Początek Ewangelii według świętego Łukasza. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie Jezus powrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, <clears throat> wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Oto słowo Pańskie.
Nie wiem, czy kiedykolwiek zwróciliście baczniejszą uwagę na ten wstęp, ten adres, który święty Łukasz Ewangelista zawiera na początku swojej Ewangelii. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas tak, jak je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. Dlaczego ten wstęp wydaje mi się bardzo ważny? Bo on w pewien sposób pozwala nam wejrzeć w intencje, które towarzyszyły świętemu Łukaszowi w momencie, kiedy spisywał swoją Ewangelię. To wydaje się o tyle ważne, że żyjemy w czasach, w których wcale nierzadko podważa się wartość tego, czym jest Ewangelia. A spojrzenie na to od takiej strony właśnie intencji, które towarzyszyły autorowi, może nam dać parę argumentów do tego, by radzić sobie z tego typu zarzutami. I choćby dlatego warto się chwilę nad tym wstępem zastanowić i zadać sobie pytanie. Po pierwsze, kim był święty Łukasz? Na ile znamy tradycję, to wiemy, że mówi się o nim, że był lekarzem. Za tym idzie wniosek, że musiał być człowiekiem wykształconym, przyuczonym do rzetelnej i solidnej pracy, doceniającym, jak ważnym jest dla człowieka mieć solidną i usystematyzowaną wiedzę na jakiś temat. Że z tej wiedzy rodzi się potem pewność i możliwość właściwego działania. Wiemy też, że Łukasz był uczniem i towarzyszem świętego Pawła. To jest ważne, bo można by mu zarzucić, skąd ty to wszystko wiesz, skoro nie byłeś jednym z bezpośrednich uczniów Jezusa. Ale jeżeli rozpatrujemy go jako towarzysza Pawła, apostoła, który spotykał się ze świętym Piotrem, z innymi apostołami, możemy znowu wysnuć poprawny wniosek, że Łukasz też miał dostęp do tych, którzy byli bezpośrednimi uczniami i świadkami nauczania i cudów Jezusa. Mógł więc zbierać informacje od nich.
Ponieważ był wykształcony, mógł z tych spotkań czynić dla siebie notatki, którymi posłużył się potem przy redagowaniu Ewangelii. Co więcej, na podstawie samej Ewangelii Łukaszowej, która jest jedną z dwóch zawierających w sobie jakiekolwiek historie i informacje na temat dzieciństwa Jezusa, możemy założyć, że musiał zetknąć się z Maryją, która pewne informacje mogła mu przedstawić i opowiedzieć. Bo skąd inaczej miał wiedzieć o zwiastowaniu chociażby. Mamy więc do czynienia z kimś, kto miał dostęp do świadków. A wiemy chociażby z postępowań sądowych, że świadectwo ludzi, którzy widzieli pewne rzeczy na własne oczy, doświadczyli ich sami na sobie, jest całkiem istotne. Historyk, który ma możliwość spotkać się z kimś, kto przeżył jakieś sytuacje, też cieszy się z takiego źródła i korzysta z niego tak bardzo, jak to jest tylko możliwe. Bo nawet jeśli to będzie relacja subiektywna, to będzie to relacja z pierwszej ręki. Mamy więc do czynienia z Ewangelią, która powstaje na podstawie takich relacji. Drugim ważnym elementem tego wszystkiego jest świadomość, kiedy powstała Ewangelia Łukasza. Datuje się mniej więcej na rok 60, czyli gdzieś okolice śmierci Piotra i Pawła Apostołów. To znaczy, że powstaje bardzo blisko czasu, w którym żył sam Jezus. 30 lat, no ktoś powie, pewne rzeczy mogły się już w pamięci zatrzeć. Prawda. Ale z drugiej strony wiele biografii, wiele informacji tego typu, które dotyczą historycznych postaci z tamtego i podobnego okresu, ma trochę gorszy zasięg, jeżeli chodzi o odstęp między życiem opisywanego człowieka a pierwszymi spisanymi biografiami. Prosty przykład. <clears throat> Cesarz rzymski August doczekał się biografii, ale pierwsze powstawały około 90 lat po jego śmierci. Z przestrzeni bardziej religijnej Budda też ma swoje biografie, z tym, że pierwsze powstały około 400 lat po jego śmierci. Mamy więc do czynienia z naprawdę relacją bliską autentycznym wydarzeniom, co w perspektywie badań historycznych zawsze daje argument za tym, że spora część zawartej w niej informacji musi być na tyle dobrze jeszcze pamiętana przez tych, którzy ją opowiadali, że staje się wiarygodna.
Co więcej, samo źródło Łukasza, jakim byli apostołowie, przede wszystkim nie byli pierwszymi, lepszymi ludźmi, którzy gdzieś tam raz otarli się o Pana Jezusa i usłyszeli jakieś jedno kazanie. Mówimy o przyjaciołach, tych bezpośrednich, bliskich, którzy spędzali z Nim całe dnie, którzy słuchali tych publicznych wystąpień, ale jak przekazuje nam to Ewangelia, mieli swoje, nazwijmy to w cudzysłowie, prywatne sesje, w czasie których Jezus wyjaśniał im wszystko dokładniej, szczegółowo, tak żeby rozumieli. Z Ewangelii dowiadujemy się też, że byli już za życia Jezusa posyłani przez Niego do miast, gdzie mieli głosić naukę Jezusa, gdzie już wstępnie oni zapowiadali. Więc poprzez to, że sami powtarzali, głosili słowa Jezusa, mieli pewne treści w sobie mocno osadzone. Bo jeżeli coś często powtarzamy, to to zapamiętujemy. Jeszcze inny argument stanowiący za wiarygodnością takiego źródła. Musimy pamiętać, że starożytni trochę inaczej operowali pamięcią niż my. My bardzo często mamy pamięć albo spisaną w jakimś kalendarzyku, albo gdzieś na, jak to się ładnie mówi, wallu na Facebooku, tak? W postaci różnych zdjęć i postów. Ludzie starożytni, którzy nie mieli jeszcze takiego przeładowania informacją, jak my doświadczamy, pamiętali lepiej. Jeszcze z epoki pierwszych ojców Kościoła mamy świadectwa o tym, że ten czy tamten znał 150 psalmów na pamięć, żeby móc się nimi modlić. A wielu znało oprócz tego jeszcze całe fragmenty i księgi Pisma Świętego, żeby móc się nimi posługiwać, z pamięci. Możemy więc założyć, że apostołowie też mieli trochę lepszą pamięć niż my dzisiaj. Oczywiście to jest argument, który nie każdego przekona, ale warto mieć tą świadomość. Oczywiście możemy iść dalej, możemy zastanawiać się nad tym, czy apostołowie opisywali prawdziwą historię, czy opisywali może jakąś legendarną postać. No ale gdyby to była postać legendarna, prawdopodobnie przedstawialiby Jezusa w super doskonały sposób. Nie znalazłyby się w Ewangelii wtedy ani historie o tym, jak przepędził biczem ze sznurków ludzi ze świątyni, ani podobne. Być może gdyby pisali o jakiejś postaci legendarnej, znalazłoby się w Ewangelii o wiele więcej cytatów włożonych w usta Jezusa, które uzasadniałyby praktyki pierwszego Kościoła, o których przeczytamy chociażby u świętego Pawła. A jednak nikt tego nie czyni. Więc stajemy wobec prawdy Ewangelii i stajemy wobec pytania, czy prawda Ewangelii jest prawdą obiektywnie. Dlaczego to jest w ogóle ważne pytanie?
Jeszcze święty Paweł w jednym ze swoich listów pisał: gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara i nasze nauczanie. Dla naszej wiary pewność przekonania o tym, że Chrystus jest postacią historyczną, że to nie jest tylko mit stworzony ku pokrzepieniu serc, jest bardzo ważna. Bo w tym, że Jezus wydarzył się naprawdę, zakorzenione jest sedno tego, w co my wierzymy i jak my żyjemy. Tylko w oparciu o przekonanie, że Jezus był prawdziwy, ja mogę przeżywać swoje życie jako chrześcijanin, jako katolik. I dlatego czymś bardzo ważnym jest też w perspektywie naszej wiary, abyśmy szukali tych argumentów, mieli je w sobie poukładane, usystematyzowane, abyśmy potrafili odpowiadać na wątpliwości innych, abyśmy potrafili przedstawiać uzasadnienie dla swojej wiary. Myślę, że to jest też w jakiś sposób zawarte w tym wstępie świętego Łukasza, który tak mocno podkreśla, że chce ułożyć opowiadanie, które dokonały się, o rzeczach, które dokonały się w ten sposób, w jaki przekazali je ci, którzy byli naocznymi świadkami. Dlatego powiedział wyraźnie, że chce zbadać wszystko dokładnie i opisać po kolei. A czy tym adresatem będzie Teofil, czy ktokolwiek z nas? Jeśli jestem gotów uwierzyć, że stykam się z prawdą, to muszę tą prawdę przyjąć i nią żyć. Do tego zachęca nas święty Łukasz i jego Ewangelia.